Do you feel the vibes?
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek, więc kolejne rozpakowanie. Dzisiaj mamy odcinek z cyklu Srebrne Okazje, można powiedzieć, albo Skarbonki Okazje, lecz patrząc na spadki, jakie ostatnio były, więc już nie jest to taka okazja, ale nadal w dobrej cenie, ponieważ tą paczkę kupiłem kilka dni temu, a w ciągu tych kilku dni działo się wiele, jeżeli chodzi o srebro. Ale nic, w tej paczce mamy nawiązanie do poprzedniego filmiku, jak i kilka fajnych, ciekawych rzeczy. Jest to, jak widzicie, paczka prywatna, że tak powiem, od osoby prywatnej, więc jestem bardzo ciekawy stanu tych monet. Dobrze zapakowane są, więc można zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczcie, to tak. O, troszkę mi się zejdzie. Jakąś książkę jest zapakowane. Ale damy radę. Widać, że ktoś się zna na pakowaniu. Tu mamy przecięte. Jeszcze tutaj chyba moja najdłuższe rozpakowanie będzie. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Monetki naprawdę zacne. Co to? Puścił mi lotka jeszcze? Dobra, tutaj mamy z tej strony, to wam wyjmę, żeby po kolei je omówić. Pokrótce, czemu takie monetki akurat. Dobra. Tutaj ktoś jest jakimś... O, to są znaczki. Tu kilka wolnych znaczków. Dobra. Więc tak. Mamy dwa takie libertady. Libertady, no. Amerykańskie orły, tak? I one są w proof.
Podobnież miały być. Muszę się przyjrzeć. Ale tak, są. Fajnie się świecą. Trochę się różnią od zwykłego. Nie mam zwykłego orzełka, żeby pokazać. Tutaj jest kapsel porysowany dość mocno, ale wydaje mi się, że moneta nie, takie kapsle nietypowe. Mamy taki też drugi z 2007 roku. Też bardzo fajny. Dobra. Mamy tutaj Libertacika. Ten jest meksykańskiego tym razem. Też w wersji proof. 2014 rok. Omawiać ich nie będę, bo już naprawdę dużo zostało na ich temat powiedziane. Nawet na moim poprzednim którymś odcinku jest sporo informacji. I nawiązanie tutaj do poprzedniego odcinka. Tutaj zobaczcie, jakie mam sympatyczne pandy. Tutaj mamy rok 2009, czyli już mamy 11 lat. Mamy tutaj wagę jednej uncji. I stan monety, jak widzicie, może w przybliżeniu, naprawdę super zachowany. Żadnych milk spotów, żadnych tego typu niepokojących się zjawisk tutaj na tej monecie nie występuje. Więc fajne, fajne. 2009 rok. A więc mamy cztery kolejne monetki do mojej kolekcji. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Niedługo zbliżamy się do liczby 500 subskrypcji, za co Wam bardzo dziękuję. Co myślicie o tych monetach? Amerykański orzeł wersji proof. Fajnie mieć taką monetkę, zawsze, zawsze to coś innego. Zawsze to jakieś urozmaicenie stacku, tak. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne produkcje. Trzymajcie się, cześć.